Przyjmujcie Jezusa na klęcząco. Przyjmujcie Go do ust. To jest naprawdę żywe ciało Jezusa, żywa Jego krew. To jest żywy Jezus, który chce przyjść do naszych serc, do, do naszych ciał. Chce nas pokrzepić, chce nas uzdrowić. Chce wlać w nasze serce pokój, zabrać zamęt, gniew. Aniołowie w niebie klękają przed Jezusem. Dlatego i my czyńmy to samo. Klękajmy przed naszym Panem, żywym Jezusem, żywym Zbawicielem. Jezus, który pragnie uzdrawiać, pragnie wyprowadzać z chorób, jest obecny w Eucharystii. To nie jest zwykły komunikant, to nie jest zwykła hostia, ale po konsekracji kapłana jest to żywy Jezus.